Siema wszystkim. Z tej strony Norris. I witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Slender The Arrival. I kontynuujemy naszą przygodę. Po dosyć dłuższej przerwie, ogólnie od horrorów, zobaczymy, co nam tutaj <clears throat> przyszło przetrwać. Drugi odcineczek. Słuchajcie, nie wiem. Zobaczymy. Ja w to jeszcze nie grałem. Wiem, że poziom nazywa się Into the Abyss. Whatever. Także no, taka sytuacja. Którędy to ja mam dojść gdziekolwiek, to ja nie wiem. Ja rozumiem, że Blue Isle Studios to zrobiło, ale wystarczy. Naprawdę, mi już wystarczy tej informacji. Ja pierd... Spieprzaj. Durny telefon. Zauważyliście na pewno, że za każdym razem, jak tylko cokolwiek nagrywam, za każdym razem będzie brzęczało. No dobra, no to coś mi się widzi, że to jest ta nasza lokacja na dziś. Trzymajcie kciuki. Is it true or not? Czym nam się przyjdzie tutaj zmierzyć? Widzę cię? Nie. Flashlight. Gdzie? Co to jest? Okej. W ogóle mikrofon włączony, włączony. Tutaj się szybko. No okej, nie? Żebym się o coś pruł. Czy coś w tę manierę, nie? Serio drzwi? Ja bym już skończył. Na tym magazynie, nie? Okej.
Coś tutaj jest ciekawego? A, chyba nie. No i jednej strzałki nie dało się narysować. Ewidentnie byłbym za głupi. Jeżeli bym dostał jedną strzałkę, co? Get to the tower. Towel chyba. Ręczniś. <laughs> Need to get out. No, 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 no. Co wy macie z tymi strzałkami do jasnej chole? Więcej kredy nie było. Co to jest? Jak to się... Let's play game, motherfucker! Okej, no cóż. Z tego co widzę, to musimy 6 generatorów włączyć, nie? Zesrać się przy okazji. Jak mnie zaciukają, to zrobię wam cięcie. A jak mnie nie zaciukają, nie obiecuję, że ja to wszystko przejdę dzisiaj. No, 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 no! What the fuck? What? Co to jest? Co to Co to biegnie za mną? Ja się pytam grzecznie. Ja pieprzę. Ja dopiero jeden To nie był Slender. Co to Dobra. Pobiegnijmy w tą stronę. Jak ja tego nie nagram, nie przejdę tutaj, to nie będę was oczywiście zanudzał, nie? Ja sobie po prostu to przejdę po swojemu, na spokojnie. Nie mówcie, że to jest ślepy zaułek. Hehe. Twórcy nie byliby aż tacy chyba wredni w stosunku do mnie, nie? Ale byliby, byli.
Ja pierdyle. Zgubiłem to ciulstwo. Co to było? Nie, nie, już znowu ta przeklęta muzyka. Gdzieś tutaj znowu leci to małe gówno. Ja pierdykam. Z tego co słyszałem przed chwilą, to jak jest obok nas, to niedaleko nas, to słychać jego kroki. What the fuck? Ja się pytam. What the fuck? Co to przed chwilą było? Dobra, nie, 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 nie będę dar japy, nie? To mi japy dar nie będę, nie, wcale, nie, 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 nie. Dobra, pobiegnijmy tędy. Dobra, nie ma, nie ma, nie ma. Okej. Cisza tutaj. Dobra, idziemy na górę. No, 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 no! Serio? Czuję się, jakbym szedł w paszczę lwa. Ja po prostu czuję, jakby to coś było tuż za moimi plecami. Słyszę kroki. Macie rację, chodźmy wyżej. To będzie największe, najlepsze chyba rozwiązanie. Ja to myślałem, ludzie, że ja w ogóle... Ja to zaczynając tą serię, to grałem w Slendera, a nie w dziewczynkę z ringa. Z ringu. Ringa. Ble. Wiecie, to co wychodzi z telewizora. Człap, człap, człap robi do mnie, nie? Mamy generator. Powiedzcie, że... Ja pieprzę. Jeszcze zgubić się w tym labiryncie tych całych...
2 na 6. O, Tak, to uczucie, kiedy nagrywam to w nocy. Ja <coughs> Aż się zakrztusiłem. O Jezu. O, dobra. Ach. Żyję. Ja pierdykam, dziewczynka z ringa mnie goni. Slender i ring. O kurde, powiem wam, że no żeście teraz zrobili niezłym. Bierz się, bierz się stąd, bierz się, bierz się, bierz się stąd. A czy ja powinienem myszką ruszać, jak ona mnie dopada? Czy jak? Bo ja nie wiem. Czy powinienem tej idiotce po oczach świecić? Ja pierdzielę, jakie ty wyżyte te dzieci są w dzisiejszych czasach. Wiem! Rzucę jej cukierka! Dobra. Rzucę cukierka tej idiotce, może jednak się zatrzyma? Może zje? Nie wiem, cokolwiek, nie? Powiedzcie, że to jest wyłączony generator. Shit. Największy błąd tej gry. Wracam się tam, skąd przyszedłem. A, się przestraszyłem tego Slendera. 4 na 6. Dobra. O! Uj! Idź w piździe, pieprzony urzędniku. Nie, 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 nie. What the... Pierdykam, nie, tak. Jezu, ja zapłaciłem. Kurde, znalazł sobie. Nawet w Slenderze się prostytucja szerzy. Hehe, poszedł sobie. Chyba znalazł moje faktury. <laughs> Faktura za prostytucję. Boże, o czym ja myślę? Oja, Chyba nie znalazł moich faktur. Nie, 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 idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Idź stąd, bo nic nie widzę. Dobra. Łe! Co? Co? Wypad, wypad. Wypad. Szmato jedna. Haha. Ciu! <laughs> Dziewczynka z Ringa się pali. Ta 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 ta. Uj, ja pier... Złaź ze mnie, złaź ze mnie, złaź ze mnie. Boże. Do czego to doszło? Co ja w ogóle robię? 13 minut, 14 minut już się z wami bujam. Kretyni jedni, idioci. Pieprzeni urzędnicy i dziewczynki z ringa. Ale czekaj ta, pójdę tędy. Założę się, że na nic nie wpadnę. Dobra, tu jest generator włączony już. A tu dziewczynka biegnie, to ja sobie pobiegnę tutaj. Pomogę. Pierdziele. Aż od razu kataru dostałem. Ty się bawisz, czy co? Jak tak się zachowujesz przy Slenderze, to zobaczymy, jak włączysz Outlasta. Niepokojąca ta cisza. Tak. Ty co on miał? Czerwony krawat? Stylowy. Naprawdę bardzo stylowy. Dobra, słuchajcie, jestem, bo było małe cięcie. Active two generators and power the elevator and escape.
But first, be alive. Coś w tym manie. Dobra, jeszcze dwa generatory. A ty. Bierz się stąd, bierz się stąd, bierz się stąd. Pierdziele, jak, <clears throat> o co chodzi z tą dziewczynką? Kto to w ogóle jest? O co tu chodzi? Bo nie wiem. Biegnij. <clears throat> Kuternogo jedna. Jak? Którędy? Załóżmy, że pobiegniemy tędy. No dobra. Polećmy tędy. Może tutaj coś znajdziemy ciekawego. Oby. Znaczy, poza innymi osobami, nie? No, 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 no. Idź w diabły. Dobra, wiejemy tej. Okej. Strzelmy jej jeszcze raz po oczach, okej. Stój, mówię. Dobrze, właśnie. Znaczy nie, bo ja tak zacząłem klikać. Nie, zamknięte. Idź w diabły. Będę ci świecił po oczach do momentu, aż nie wrócisz do swojego telewizora. No, dajcie jej ten telewizor. Oddajcie mi życie. Dobra. Uznajmy, że jakoś ją może zgubimy w tych korytarzach. Pobiegnijmy tędy. Nie. Boże. Boże. Da, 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 da. Nie.
Czego jeszcze? Czego jeszcze? Ja idź mi stąd. Kurde, niewyżyte te dzieci? No. Biegnie czy nie biegnie? Nie biegnie na razie. Dobra. Kabum! <laughs> Flashlightem po oczach. Dookoła ją, dookoła. Dobrze. Ładnie ją zakosiliśmy. Cały czas chodziliśmy tutaj, to teraz pójdźmy tutaj. Nie ma. What the? Idziemy prosto. Idź stąd. Nie, nie, ja nie wytrzymam. Ile tych posrańców tu jest? Idź stąd. A kież zmoro nieczysta. To nie jest ten generator. Kurde. Parararara. Tak. Wiecie co, ja zaraz zrobię jeszcze jedno cięcie i muszę sprawdzić, ile mam miejsca na dysku, bo bardzo się o to boję. Cholernie się o to boję. Pał. Dobra, czekajcie. Robimy cięcie i zaraz do was wracam. I myślę, że możemy już kontynuować. Szybko zrobiłem miejsce na dysk. Idź w piździet. Już zapomniałem w ogóle o tym, co tutaj się dzieje. Musiałem przerzucić jednego gotika na dysk przenośny. Co zrobisz? No nic nie <laughs> zrobisz. Boże, dobra. Musimy się zebrać. Damy jakoś radę, musimy dać. Jaka cisza. What the... Idź w piździet.
Dobra, lecimy tędy. Się przestraszyłem znowu. Ach, nie, no spoko, chyba o to tu chodzi, nie? W kapturach jakieś kurde dresy mnie ganiają. Dobra. Trochę je poświeciliśmy po oczach. Dwa generatory. Gdzie są jeszcze te dwa generatory? Przy no, no, no to byliśmy już wielokrotnie. Nie jednym. Jest! 5 na 6. Slender się wkurzy zaraz. Nie, nie, weź ją, weź ją, weź ją. Serio? No dobra. <clears throat> Słuchajcie, to ja niepotrzebnie robiłem to miejsce na dysku. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Daliśmy jakoś radę odpalić 5 generatorów. Ja sobie to spróbuję odpalić, załatwić te szósty, żeby można było nagrać kolejny odcinek. Także ja jestem Noris, dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam was do kolejnych Slenderów, innych odcinków, innych serii, innych horrorów, rzecz jasna, które też niedługo się pojawią. I co? Trzymajcie się. Na razie, pozdrawiam was i cześć.